Cześć, to Ada. To, co za chwilę zobaczysz, to jest kolejna lekcja z mojego kursu, który nagrałam w 2021 roku, ale który uważam nadal za aktualny. Jeżeli nie widziałaś poprzedniej lekcji tego kursu, to możesz skorzystać z tej playlisty i tutaj znajdziesz wszystkie lekcje tego kursu w jednym miejscu. Dobrego oglądania.
Bardzo się cieszę, że dotarłaś do drugiej lekcji modułu pierwszego. Przejdźmy od razu do rzeczy. Na co marnujesz swój czas? Po co nam to wiedzieć? Po co dowiadywać się tej przykrej prawdy, która sprawi, że zobaczymy, że tak naprawdę jedynym winowajcą tego, że czegoś nie robimy, jesteśmy my same? Ano po to, że gdy chcemy coś naprawić, to musimy najpierw wiedzieć, co się zepsuło. Tak jak jest w samochodzie. Gdy na przykład samochód nam nie odpala, no to chcemy wiedzieć, co nam się zepsuło, żebyśmy mogły to naprawić i żeby ten samochód był sprawny znowu. Tak jest ze wszystkim. Zawsze chcemy wiedzieć, jaki jest czegoś powód. Więc dlaczego nie mamy tego czasu? Gdzie go marnujemy? Jakie są takie najprostsze i najszybsze jakby nasze metody na marnowanie czasu? Najbardziej popularne wydaje mi się marnowanie czasu na media społecznościowe. To jest temat rzeka. Sama jakby kilkakrotnie złapałam się na tym, że łapię za telefon, żeby na przykład odpisać na komentarz na Instagramie pod moim postem, co jakby należy do moich zawodowych, że tak powiem, obowiązków, a kończy się to tak, że przeglądam profil, jestem nagle na profilu jakiegoś psa i oglądam jego słodkie zdjęcia. Patrząc na zegarek, widzę, że minęło 30 minut i nie mam pojęcia, gdzie te 30 minut się znalazło. Tak było, zanim nie zaczęłam myśleć o tym, co robię i nie zaczęłam się łapać na tym, co się dzieje. Dopóki nie zaczęłam być bardziej świadoma tego, co ja robię, bo my żyjemy po prostu na autopilocie. Nasz mózg jest tak skonstruowany, że przetwarza w tym momencie, w tym świecie teraźniejszym tyle informacji, że stara się jak najwięcej rzeczy robić po prostu na autopilocie. I kiedy włączymy naszą świadomość, kiedy będziemy świadome tego, co robimy, co mówimy, jak się zachowujemy i będziemy się łapać na tym, co będzie na początku bardzo śmieszne i bardzo trudne, będzie nam lepiej. Kolejna rzecz, na którą marnujemy bardzo dużo czasu często, to jest robienie czegoś dla innych. Nie robienie czegoś zgodnie z naszymi priorytetami, zgodnie z naszymi celami, zgodnie z naszymi wartościami, tylko robienie rzeczy dla innych. I oczywiście nie mówię tutaj o jakichś obowiązkach związanych z, nie wiem, na przykład z wychodzeniem z psem. To jest rzecz robiona dla psa, ale no jakby jest to rzecz, którą musimy zrobić po prostu.
Tak samo jeżeli mamy dzieci, no to są rzeczy, które robimy dla tych dzieci, dlatego że je kochamy, dlatego że chcemy się nimi opiekować, dlatego że jest to nasz obowiązek i to są rzeczy, które robimy, ale często zdarza się tak, że na przykład koleżanka poprosi nas, żeby zrobić coś tam, coś tam, albo zadzwoni do nas w ciągu dnia, gdzie my pracujemy i będziemy z nią rozmawiać przez godzinę, no bo coś się stało, a tak naprawdę, no jakby, czy to był nasz priorytet, żeby to zrobić? No nie mówię, że nie warto jest rozmawiać z koleżankami, ale można jakby to skrócić, powiedzieć, ok, to umówmy się na kawę, wtedy to będzie też, czy na jakieś tam spotkanie, wtedy to będzie też jakby taki rodzaj odprężenia naszego czasu relaksu i porozmawiamy wtedy o tym, a nie w ciągu dnia się rozpraszamy, kiedy mamy jakieś zadania do wykonania i będziemy potem rozproszone, będziemy o tym jeszcze myśleć, co ta koleżanka powiedziała. Wiemy dobrze, <laughs> jak ta fala, jak te skutki do nas przychodzą, jak ta fala rozproszenia nas zalewa i jak potem się po prostu wybijamy też trochę z rytmu. A kolejna rzecz to są inne formy prokrastynacji. Kiedy chcemy, na przykład mamy coś do zrobienia i nagle nam się przypomina, że musimy powiesić pranie, musimy zrobić obiad, musimy... Nagle na biurku jest straszny bałagan, więc wyjmujemy szmatkę, wszystko tutaj będziemy teraz sprzątać, wszystko będziemy tutaj porządkować, no i w sumie jeszcze to wypadałoby posprzątać w kuchni i tak dalej, i tak dalej. Na to też marnujemy czas, bo wiadomo, jest czas na sprzątanie, ale nie ma tego czasu na sprzątanie, kiedy mamy coś do zrobienia, kiedy chcemy coś osiągnąć, tak? Tylko wyznaczamy sobie osobny czas. O tym wszystkim, jak sobie wyznaczyć czas właśnie na relaks, na sprzątanie i tak dalej, i tak dalej, będę mówiła w kolejnych lekcjach. I to są takie trzy rzeczy, na które najczęściej marnujemy czas. Myślę, że wszystkie jesteśmy w stanie się po prostu do tego w jakiś sposób odnieść, że wszystkie jesteśmy w stanie podnieść rękę, kiedy zapytam, kto kiedykolwiek zmarnował czas na mediach społecznościowych, kto kiedykolwiek zmarnował czas na robienie czegoś dla innych, na spędzanie czasu pracy na robieniu czegoś dla innych. Kto kiedykolwiek prokrastynował w ten sposób, że nagle zaczął sprzątać, nagle zaczął się czymś innym zajmować, tylko po to, żeby nie zająć się tym trudnym zadaniem, które jest do zrobienia. I to wydaje mi się, że tutaj każda z nas mogłaby chociaż raz podnieść rękę, jak nie wszystkie trzy razy. I kiedy wiemy, mamy już taki ogólny obraz i wiemy, na co patrzeć i gdzie są te czerwone, gdzie powinny się zapalać te czerwone lampki, o, coś jest nie tak, teraz to nie jest czas na to, żebym to się tym zajmowała. Kiedy jesteśmy świadome tego, co robimy, kiedy przełączymy się na ten tryb świadomości, w ogóle świadomego życia, jak sprawdzić, co się zepsuło? Przygotowałam trzy takie sposoby, które warto jest zastosować przez, nie mówię o tygodniu, bo ciężko by było tydzień to po prostu monitorować, ale najlepiej by było to robić przez 1-2 dni, żeby tak zobaczyć i to, żeby to nie były weekendy, tylko żeby to były dni pracujące Kiedy, no taki typowy dzień, żeby tak prześledzić. Pierwsza rzecz to jest, którą warto zrobić jednorazowo, ale jednak <laughs> warto poświęcić na to chwilę, to jest wypełnienie zeszytu ćwiczeń, który dla Was przygotowałam i odpowiedzenie na pytania z zeszytu ćwiczeń, które już troszeczkę Wam rozjaśnią sytuację. Kolejna rzecz to jest monitorowanie rzeczywistego czasu pracy. Co mam na myśli? Ja jako wirtualna asystentka pracuję, najczęściej rozliczam się na godziny, więc mam włączony zegar, kiedy rzeczywiście pracuję. Są do tego narzędzia takie do mierzenia czasu, do śledzenia czasu pracy rzeczywistego, znajdziecie w materiałach do pobrania. Są to narzędzia na przykład Toggl, Harvest i Hubstaff. I te narzędzia nam pozwolą sprawdzić, ile rzeczywiście pracujemy, bo często jest tak, że wydaje nam się, że pracowałyśmy cały dzień. Nasza lista zadań skróciła się może o 2, 3, ale w tym czasie jakby poświęciłyśmy na coś cały dzień, 2, 3 zadania są zrobione, reszta czeka, cała lista <laughs> zadań. I co się stało? Przecież cały dzień pracowałam, jestem zmęczona, cały dzień siedziałam przy biurku i okazuje się, że tak naprawdę nie pracowałaś cały dzień. Tak naprawdę siedziałaś przed komputerem cały dzień, ale nie wykonywałaś zadań. I to jest coś, co będzie bardzo dużym jakby otwarciem oczu. I ja kiedy przeszłam z trybu etat, czyli z trybu przychodzę do pracy na etacie, pierwsze co robię, to robię sobie oczywiście herbatę, potem są ploteczki, potem sprawdzam maile, odpowiadam na maile, a tutaj coś do mnie przyjdzie, jakiś mail, a tutaj zajrzę sobie na Facebooka i tak dalej, i tak dalej. Z takiego trybu, kiedy przeszłam na pracę u siebie i zostałam wirtualną asystentką i zaczęłam włączać zegar i faktycznie mierzyć, ile mi zajmuje wykonanie jakiegoś zadania czasu, to okazało się, że ja jestem w stanie zrobić strasznie dużo w jedną godzinę, że ja robię na przykład 5 zadań w godzinę, koniec to jest tego, koniec czasu powiedzmy, bo przeznaczałam sobie na danego klienta godzinę, na daną klientkę i ja mam wszystkie zadania zrobione. Bo okazuje się, że kiedy ja jestem skupiona na tym i za każdym razem, kiedy mnie coś rozproszy, muszę wyłączyć ten zegar, kiedy przyjdzie do mnie mail albo kiedy przyjdzie do mnie jakieś powiadomienie, to ja wyłączam ten zegar i nie pracuję wtedy i włączam to, to okazuje się, że ja cały dzień siedzę przy komputerze, siedziałam przy komputerze, a na przykład tylko 5 godzin z tego było przepracowane, a siedziałam przy komputerze powiedzmy 8 godzin, tak? Więc to nam bardzo otwiera oczy i takie sprawdzanie właśnie takiego rzeczywistego czasu pracy będzie wskazówką dla nas, że tutaj coś jest nie okej. I wtedy możemy zastosować od razu drugą metodę, czyli wyjmujemy sobie kartkę obok, bądź notatnik w telefonie, cokolwiek, co będzie Wam odpowiednie dla Was i notujemy, co robimy po wyłączeniu tego zegara. Albo na co w ogóle robimy o danych godzinach. Na przykład ustawiamy sobie przypomnienie, minutnik, który działa przez cały dzień i co 15 minut wyskakuje nam powiadomienie, proszę napisz, co teraz robisz.
I to będzie też bardzo fajnym takim ćwiczeniem, żeby zobaczyć chociaż jeden dzień, 2 dni, 3 dni, sprawdź, co tak naprawdę robisz w ciągu dnia, bo tak jak powiedziałam na samym początku tej lekcji, okazuje się, że nasz mózg chce działać jak najbardziej automatycznie. I to będziemy mogły wykorzystać, kiedy będziemy mówić o nawykach. Ale na co dzień jest to pułapka, w którą wpadamy i której jesteśmy po prostu nieświadome. Kiedy zaczniemy na to zwracać czas, uwagę, kiedy zaczniemy na to patrzeć, kiedy zobaczymy, że nagle tu nam ucieka, bo zrobiliśmy to, tutaj nam ucieka, bo coś nam zajęło więcej czasu, a tutaj tak naprawdę nie pracujemy, to zobaczymy, ile my tego czasu w ciągu dnia mamy i poświęcamy na rzeczy, które są dla nas kompletnie nieważne. Kompletnie nieważne. Prosty przykład, co mam na myśli kompletnie nieważne. Czy w Twoim jakby przekonaniu, czy w Twoich wartościach ważne jest to, co zrobiła jakaś gwiazda danego dnia? To po co <laughs> siedzisz na mediach społecznościowych i obserwujesz tą osobę? Jeżeli Cię nie inspiruje, jeżeli oglądasz ją tylko z ciekawości, jeżeli nie jest to głównym celem Twojego życia, żeby wiedzieć, co ona robi, to po co robisz to w ciągu dnia? Jeżeli jesteś tego ciekawa, to nie jest nic złego. Ja też wieczorem sobie dla rozrywki na pudelka wejdę, ale robię to wieczorem, kiedy już mam przerwę, kiedy mamy już czas na relaks, który jest niesamowicie ważny i nie możemy o nim zapominać, ale o tym też będę mówić później. Sprawdzenie, gdzie ten czas się marnuje, na co marnujemy ten czas, co jest zepsute, pozwoli nam po prostu uzdrowić się, pozwoli nam znaleźć ten czas, pozwoli nam żyć bardziej świadomie, zgodnie ze swoimi wartościami. Także zapraszam Cię do wykonania tych dwóch ćwiczeń, czyli zainstalowania sobie tego toggla, włączania go, kiedy pracujesz, zapisywania, co robisz o jakiejś godzinie i poświęć na to 1-2 dni i sprawdź, co jest u Ciebie zepsute. Wyniki tego śledztwa możesz zapisać też w zeszycie ćwiczeń do tej lekcji. Ok, przeszłyśmy przez lekcję drugą pierwszego modułu i możemy przejść teraz do trzeciej, czyli po co mi to wszystko?
Jeśli dotrwałaś do tego momentu, bardzo dziękuję za obejrzenie tej lekcji. Kolejna lekcja okaże się już jutro. Będzie się ukazywać przez 4 dni w tygodniu, przez najbliższe 2 tygodnie, od wtorku do piątku i w kolejnym tygodniu od wtorku do piątku, no bo w poniedziałki wychodzą podcasty. Jeżeli to było dla Ciebie przydatne, proszę zostaw mi jakiś znak, subskrypcję, komentarz bądź łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki.